Witajcie, Dzień z Życia Ogrodnika Amatora. Dzisiaj zapraszam na odcinek znów o koniu, koniu Bogna. I tutaj zobaczymy sobie, przyjrzymy sobie, jak wygląda lekcja jazdy konnej, taki trening, takie zabawy trochę na śniegu. Nie potraktujemy tego filmu jako lekcja, ale jak tak tylko zerknięcie, jak w zimę sobie tutaj koń Bogna radzi. No i dzisiaj zobaczymy konia na śniegu. Piękna sceneria. Śniegu dużo. I Agata z Alą zajmują się Bogną.
Zewnętrzną pracujesz sobie mocniej, a zewnętrzną trzymasz. Żeby ci nie weszła do środka, żeby ci zaczęła pracować.
Będziemy się tylko przyglądać. Zobaczymy, jak wygląda instruktaż, lekcja. Przy okazji zobaczcie kozę i Jackiego. Wchodzimy tutaj do tego padoka, na ten padok. Koza się już patrzy. Hej!
Weź sobie jej raz mocniej, a mocniej
Hej! <laughs> No co? I tu Agata stoi,
Ok?
mówi Ali wskazówki.
Za chwilkę znowu mocniej.
Podsłuchamy i zobaczymy, jak to wygląda z boku.
O tak, i do przodu, i do przodu, i do przodu. Jak ci schodzi głową w dół, to żeby szła też do przodu, żeby miała tempo.
Bo ciężko się nie mówić troszkę.
Okej, jak ona ci zejdzie głową w dół, to trzymaj tempo, żeby ci nie zwalniała. I głową w dół możesz mocniej zadziałać. Wjedź sobie na duże koło. Trzymaj zewnętrzną i pracuj zewnętrzną mocno. Mocno, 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 mocno. O tak, o tak. I teraz delikatnie odpuść. I znowu za chwilę. O tak, o tak. I zaraz ci wejdzie na kontakt.
Co?
Zaraz ci wejdzie na kontakt. I rób tak cały czas. Musisz się tym bawić. O tak. O tak, o tak. I ona zaczyna sobie schodzić. O tak.
Nabierz trochę tempa i mocniej pracuj. O tak. Zrób tam woltę. Jeździ po wolcie. I na górze możesz zrobić zatrzymanie do stój. O tak. Do stój. O tak. Trzymaj, czekaj. Do kłusa. I weź ją na kontakt, już na kontakt, już na kontakt. O tak. Nie uważają na to. <laughs> O tak, żeby takim tempem szła. O tak, o tak, o. Tutaj idzie najlepiej w tym momencie. Tam potem się spina. Hej, hej.
Co, Boguśko?
Zewnętrzną, pracuj sobie zewnętrzną, pracuj sobie zewnętrzną, okej. Ona się pospinała trochę. Się będzie trzęsło. Możesz zakłusować.
No to biegniemy za Bogną i Alą. Hej, Bogna, hej.
Koń.
I szybciej. <laughs> Pięknie. Ciekawe, czy to się trzęsła ta kamerka, czy nie, czy wszystko widzieliście.
Ona się zestresowała, co ty od niej chcesz.
Aha.
Ja podniosłam głowę do góry, bo się stresuje wtedy. O, tak.
Aha, no to już teraz wolniej. No już może skończymy na dzisiaj.
Staraj się zmieniać strony po prostych. Okej.
Taka pokazówka dzisiaj tylko.
Ona się trzęsie, dużo pracy w środku.
Nie będziemy stresować ani konia, ani jeźdźca, ani instruktora. Tutaj dziękujemy Bognie za uwagę, Alicji, która na niej siedzi, no i instruktorce Agacie i kozie, jak ona ma na imię?
Tosia.
<laughs> Zapominam.
Jeszcze bardziej się farbnęła.
Tosia. No i Jackiemu. Ale żegnamy się. Zimno, naprawdę jest zimno, ale koń musi pracować codziennie.
I tutaj mogliście zobaczyć sobie taką jazdę, taki kawałek, fragment treningu, który odbywa się również na śniegu w zimie. Ale weszliśmy w trakcie lekcji, w trakcie treningu, więc nie jest to kompletna lekcja, to tylko taka poglądowa, żebyście zobaczyli już, bo Alicja już jeździ bardzo dobrze, albo dość dobrze, nie wiem, każdy ma swój punkt, swoją miarę. Ja uważam, że bardzo dobrze, więc te lekcje wyglądają troszkę inaczej niż na początkowych lekcjach, ale już kilka lat jeździ, tak jak mogliście usłyszeć w którymś z filmiku. No ale idziemy dalej. Idę dalej do moich warzywek, do piwnicy, bo pora już coś posiać. Czas na pora w ulitkach, no więc będziemy sobie też siać. A jak jesteście chętni oglądać filmiki właśnie ze zwierzątkami z jazdy konnej, to zapraszam do subskrypcji, piszcie komentarze i napiszcie, co chcecie zobaczyć. Chodź, Jackuś, chodź. Chodź. Co chcecie zobaczyć, to wam nagram. No a teraz to już wszystko. Jeszcze raz rzut oka. No idziemy. Zobaczmy jeszcze, jak wygląda tutaj w stajni. Tam tutaj o Bogna, Tosia. Na zdjęciu Agata robiła piękne zdjęcie. Niestety poidełko zamarzło, więc Bogna pije z wiader. No jak jest minus 15, to znaczy zamarzło. Ja wodę musiałem zakręcić. No i to tyle. Dzięki za uwagę. Do zobaczenia.